Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie obejrzymy najlepszą Katarinę na chińskim serwerze. I widzowie, ten ziomeczek nazywa się Lian Hua Dao i nie wiem, jak się czyta jego nick, ale chyba tak. I to jest właśnie ta chińska najlepsza Katarina. Powiem wam tak, jest taki kanał na YouTubie C N Katarina czy coś takiego, że Chinese Katarina. I tam on wstawia filmiki z czterech chyba graczy Katy, coś takiego. I właśnie jeśli chodzi o tego gościa, to on ma mało gier, ale ma dużo montage i jest nazywany tym rank one na chińskim serwerze i właśnie dlatego ten ziomeczek może być odpowiednikiem najlepszej Katy właśnie w Chinach. Więc widzowie, zobaczmy, jak on sobie tutaj radzi. Gra na Galio, więc to jest bardzo unlucky matchup. Tutaj sobie chyba jakąś muzyczkę włącza, nie wiem, mam nadzieję, że copyrightów żadnych nie dostanę, byłoby spoko. W ogóle patrzcie na Galio, jaki trik zrobił, że minionki zbejtował i teraz on tam może bić sobie jednego minionka i Katarinie ciężko będzie rzucić Q, żeby sfarmić wszystkie miniony, ale z auta, auta, z autoataków po prostu sobie dobiła, więc na spokojnie. <clears throat> W ogóle gra Electrocuta na Galio z Dark Seedem, co ja bym się nie, nie zgodziłbym się. Ja jako prawdziwy fanatyk <clears throat> i enjoyer Katariny wolę grać z Conquerorem i Longswordem, bo Galio to tam jest dobry na A P czempiony po prostu, bo on ma mm, na swoim W tarczę, na Magic Resisty i ogólnie duży wave clear, <clears throat> więc naprawdę jest spoko na takie, na takich A P czempionów. Dlatego jak idziesz Katariną w early pod A D, to możesz go coś tam zbombić, nie? I jest spoko. Dobra, widzę, że tutaj się naprawdę potężnie skupia na farmie, nawet daje E, żeby przyfarmić, więc raczej nie będzie próbował zabijać Galio. Widziałem też inną gierkę, jak grał na Galio i wziął Dark Harvesta. Nie wiem, od czego to zależy, nie mam pojęcia. Szkoda, że do właśnie takich gierek nie ma napisów angielskich. Chociaż on teraz akurat nic nie mówi, ale... O Jezus Maria, pół, ponad pół H P, kurczę, chyba nawet dwie piąte mu zostało tylko. No właśnie o tym mówię, że Galio to jest potężny na katę. Naprawdę jest nawet grupa na Facebooku chyba, coś tam, nie pamiętam już nazwy, ale coś w stylu, że jebać Katarinę, pikuj Galio, ale to jakoś fajnie się rymowało, nie? <laughs> Więc no, <clears throat> Galio bardzo silny. I tak, Katarinka użyła już swoje wszystkie potki. No jakbym ja był tą Katarinką, to bym sobie myślał, ja pierdzielę, jebać Galio, Galio jest broken, nie da się na niego grać, nie? Ale zobaczymy, jak on sobie y, poradzi z tym wszystkim. Czy on się po prostu cofnie do bazy? Challenger Recall, więc już wiemy, że gra na Challengery, bo niektóre gierki, nie wiem czemu, mm, jest, jest napisane, że Challenger Katarina, coś tam, coś tam, ale na przykład gra w diamencie czy coś. Ale tutaj jest grane na Challengery, więc bardzo fajnie, bardzo dobrze. W ogóle te numerki po lewej stronie, nie wiem, na chińskich streamach to jest dziwne, że są takie randomowe numerki, nie? Jakieś tam jest Q jeden zero sześć dwa osiem osiem, coś takiego. Mi się wydaje, że to może być mm, link do jego streama, bo on streamuje na jakiejś chińskiej platformie i wiecie, jak jest Twitch T V, to tam jest, nie wiem, powiedzmy Twitch T V Frinu, nie? <clears throat> A on, a w Chinach to jest po prostu powiedzmy Twitch T V slash i numerki. I każdy ma jakieś numerki. Nie wiem, czemu oni tak zrobili, totalnie bez sensu według mnie, no ale jest jak jest, widzowie.
不知道啊，我导演。
Więc chyba właśnie po to są te numerki, tak mi się wydaje. <clears throat> E, Okej, i co? Wrócił sobie na linię, kupił książeczkę, piąty level, więc już ma jakiś sensowny wave clear. I będzie musiał zroamować. Ja nie wyobrażam sobie lane'ować już na tego mm, Galio. W sumie tak się zastanawiam, może First Strike? Taką, y, wziąć sobie taką runkę. Pozwólcie, że w sumie trochę ściszę, bo ja się boję tej muzyki. Chuj, że dostanę copyright strike'a. <laughs> Jak już dostanę, to niech dostanę. Ale mimo wszystko troszkę ściszę. Yy, I na bocie niestety nic nie może zrobić Ashka i Senna. Ja pierdzielę, ale ungankable linia po prostu. W sensie mm, on przyjdzie, Katarina nie ma C C, Ashka nie ma C C, Senny W to jest C C, ale bardzo trudno trafić, więc gankowanie bota naprawdę lipa totalna, nie? Więc ja się nie spodziewa-, więc ja się właśnie spodziewam, że on będzie chciał tylko i wyłącznie pofarmić i nawet mu to przyjdzie. Piąta minuta, trzydziesta sekunda, trzydzieści cztery farmy, tylko pięć do tyłu. No Galio się tutaj nie popisał w sumie, tak patrz na papierze, że teoretycznie powinna być większa przewaga. No ale jest jak jest, szósty level, może teraz jakiś roaming na bota. Jest niby Wukong, tylko Wukong ma czwarty level, Wukong też nie ma żadnego C C K. Co to jest za team comp? Ty, zero C C. <clears throat> No ale dobra, jest jak jest. Jeszcze Galio właśnie. Galio na szóstym levelu, nawet jak Katarina jakimś cudem zromuje jako pierwsza, to Galio po prostu podejdzie trochę i kliknie R-kę, no i uratuje ziomka, gdzie Katarina próbowała zabić, więc no masakra. Ale mimo wszystko Katariny playerzy nie banują Galio, bo Galio jest po prostu niepopularny, nie opłaca się go banować.
是像绸带，像这样
Ja banuję Kassadina, bo mnie denerwuje. O, tutaj ładny trade'ik wszedł, tak szczerze, ładnie, ładnie. I nie będzie chciał po prostu przepuszować i gankować, nie? Teraz musi odpuścić, bo yy, walka na yy, Drake'u. No i zobaczmy, jak to się stanie. No jest dwóch na czterech, chyba nie ma co wbijać, chociaż botlane ma czwarty level egzościk. I teraz F Lulu by się przydała, ale kurde, był scecekowany.
啊，伤害。
Killa ma.
Ale mogło być o wiele lepiej, ale niestety. Kurde, szkoda. Jakby nie dostał C C na tam praktycznie całą walkę, bo dostał... Najpierw dostał Exhausta, później dostał wiewiórę. No i kurde, co możesz zrobić, nie?
崇拜相 聚 没错呀。
Nic nie możesz zrobić Katarinką. Ale okej, ma killa, więc e, zawsze coś. Wraca na mida i ma naprawdę dużego wave'a, więc nie jest tak źle. Kurde, czemu stoisz w miejscu, ty? Nie możesz tak. Jakby kanona przez to stracił. <laughs> Musi W użyć. Najsik. <clears throat> Dlatego się nie zmienia muzyczki podczas gierki, widzowie. Dobra, będzie miał siódmy level, Galio będzie miał dalej szósty, więc teoretycznie, jeśli chodzi o, tylko o midlanerów, to było worth dla niego. Ma więcej golda chyba też. Nie wiem, czy tam Galio zabił kogoś. Aatroxik ładnie, pięknie. Uratował się przed dive'em, ale Aatrox to Aatrox, jest mega silny. Trade'ik. Taki nie za bardzo, jak Galio ma Aftershocka. No i myślę, że jego plan jest taki. Taki jak był wcześniej, czyli pushujesz i romujesz.
这没怎么影响。谢谢花花木系的 气 球啊。
Tylko jeszcze nie było żadnego dobrego roma. Tutaj się wbija na Galio, bo użył autosa na Wavika. Ale powiem wam, że to jest trochę szok. Trochę jestem w szoku, że on ma prio w tym matchupie. Nie wiem, co ten Galio, tak dziwnie trochę, bym szczerze powiedział. Ma prio, czyli że może po prostu zejść pierwszy <clears throat> z mida, ale właśnie, no. To jest problem, że nie ma za bardzo gdzie zejść, nie? <clears throat> Próbuję na tego bota, ale jakoś nie może znaleźć dobrej, mm, dobrego momentu. I teraz akurat Aszka się wywaliła solo od Kalisty. Tutaj Viego jest, C C C C Chain. Chyba musi flashować. A nie, tutaj jest Wukong. O kurde, ła.
哦，他没，哎呦，我 以为他有六的。
Wukong? A ma on ma piąty level, nie ma ulta.
谢谢十元的告白花 束啊，谢 谢老板
Ja pierdzielę, ale on jest tilted, ja słyszę to w jego głosie, widzowie. Masakra. Bo ja też, ja też bym zrobił dokładnie to, co on, bo bym sobie myślał, dobra, Wukong ult, nie, jest koks, nie, wygrywamy.
我 说我 们排队那么离 谱啊，排 把 都不用队啊。
A tu Wukong z piątym levelem. Ojejku, morda. Dobra, piękny wave clear i teraz co, cofka do bazy? Po buty chyba, bo trzeba romować, tylko ten botlane, ja pierdzielę. Chiński, chińska Kalista, co nie? A, jednak łuk bierze, okej, ciekawe. Mm. W Chinach i w Korei, jak Kalista jest do przodu, to naprawdę cisną niemiłosiernie tego bota. <clears throat> Tutaj akurat Wukong zabił, więc dostał trochę goldzika. Aszka, nie troluj. Ja pierdzielę, jaki limit testing. <laughs> Nie wiem, jeszcze zabiła, ty, nice. Okej, lekki comeback, ale Kalista ma sześć jeden i ona ma jeszcze Lulu na sobie. O kurde, a Kata jest asasinem, więc teoretycznie musi, musi ich zabić.
Ja nie wiem, zobaczymy. Dobra, Galio nie ma Q. Mm. Będzie chciał wave clearować? Raczej na spokojnie. No a teraz sobie poczeka na spokojnie. <clears throat> Jakoś za bardzo prio nie potrzebuje. Oni w ogóle, jeśli się zastanawiacie, co to są za numerki, tam na Redzie i y, Blue na Drake'u, to, to nie jest profesor czy coś tam? Oni w Chinach po prostu coś takiego mają. Każdy to ma, domyślnie.
我们这个团挺 难 打的，
Więc on nie ma żadnego tam zewnętrznego e, programiku.
他这种菜吧，
Galio ma jeszcze Merkurki, więc kurde, wbijesz się, wbijesz się na niego katą, to nic nie zrobisz. Aatrox sobie radzi, co jest ciekawe. Ta gierka jest sprzed... Yy, kurde, to na pewno nie jest presezon, ale to też nie jest jakoś mega dawno.
现在抓下也抓不了，那滑板鞋都是他们。
Więc Aatrox w tamtym momencie też był mega silny. Mm, Heraldzik na bota. Ojejku, przeciwnicy chyba będą chcieli wygrać tą gierkę botem, co? Dobra, ma haste na, na shortufa. Recall jakiś? Dobra. No i będzie w końcu zadawał jakiś damage, tylko właśnie, na Galio ciężko, widzą. Jak on to wygra? <clears throat> Zmienił trinketa. Control wardzik, ty, ale daje dob dobry przykład moim widzom kochanym. On, chci on chciał tutaj zrobić W plus E przez turret, żeby być delikatnie szybciej. Ja pierdzielę, ciekawe. Ja w ogóle od... ja, ja zaczynam od dzisiaj tak robić, widzowie. Jak zobaczycie na streamie, że gram katą i zrobię W E przez turret, to właśnie tylko i wyłącznie przez to, że ogl- oglądałem tego ziomka. <laughs> Masakra. Nie wiem, tam naprawdę będziesz na midzie szybciej o milisekundy, ale jak jesteś mainem jakiegoś czempiona, to właśnie musisz ogarniać go do perfekcji wszystkie rzeczy, wszyściutkie. Jego fleszyk? Okej, all in. No i jest killek, ty, ładnie.
我 要开大呀，
Musiał wiedzieć, że Viego bez flesza jest chyba.
又死。
No tak się wbił na niego. Albo po prostu zaryzykował, bo musi coś takiego zrobić, bo inaczej przegra. W międzyczasie botlane się wywalił. Mm, tam Wukong dostał turret shota. Potężny counter jungling, jeśli Viego nie żyje. No i powiem wam tak, w tej gierce ja bym gankował topa, bo Aatrox jest do przodu, więc na Gnarze to będą free kille. Ciekawe, że zostawił W z tyłu. Nie wiem czemu, czy to był misclick. Ale ja jako main katy to właśnie zastanawiam się, czy takie rzeczy mają sens. Cofnie się do bazy po buty, okej. Wukong i tak jest na topie. Więc jak nie zabiją we dwójkę, to do reporta. Nie ma co tam iść. No. Chociaż też Viego jest na topie, ty. Ale dobra, cofnął się do bazy po prostu. <clears throat> Senna tutaj jest. Dobrze, romujący su... O, <laughs> jeszcze Kalista i Lul, o kurde, byku. No to, o, jeszcze Galio ulti, dobra, nie, idź na mida, nic tam nie, nic tam nie znajdziesz po prostu, chociaż, nie, nic nie znajdziesz. Nic, nic, nic. <clears throat> Pofarm sobie mida. Weź jakieś plate'y. Jeden plate myślę, że zdąży. Mm, Okej, będzie bił dalej. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy. Nie zwróciłem teraz uwagi na minimapę. Ale Kalista jest, no nie ma co się wbijać w nich. Chyba Lulu ultowała, ale nie jestem pewny. Może ultów nie mają, ale i tak nie ma co się wbijać, bo Kalista to rzuci cię pięć razy dzidą i zginiesz. A Lulu zamieni ciebie w wiewiórkę i też będzie niestety przypał. Ale dobra, Aszka się farmi na bocie, więc coś jednak wyszło z tego plesika, tylko przeciwnicy... Nie, przeciwnicy nie wzięli Heralda, dobra, bo za każdym razem to w Chinach i w Korei, jak jest właśnie walka tam na górnej rzece, to właśnie o, o, oni się uwielbiają bić o Heralda. <clears throat> Dobra, i co teraz? Jak, jaki jest play? Drake za dwieście sekund. No tego Gnara trzeba gnębić, nie? Tak jak przeciwnicy wcześniej gnębili bota. No weźmy sobie dżunglę po prostu. To są... O, to są... Teraz widać, że, jest prese... że to jest przed presezonem, bo raptory normalnie by miały więcej H P po prostu. <clears throat> Co nie? I też ten cały, jak to się nazywa, ten... E, to resetowanie kampów i tak dalej, to inaczej działa.
好痛啊！
Więc to jest na pewno gierka e, jeszcze w sezonie dwunastym. Dobra, tysiąc golda. Jaki będzie jego następny item? No musi być protobelcik, nie? Musi być. Za tysiąc pięćdziesiąt golda ma y, hex, jak to się nazywa? To, to co jak uderzysz, to zadaje dodatkowy damage. Więc chyba po to się cofnie po prostu.
这 两件套了，
Ma idealnie na to pieniądze, właśnie. <clears throat> I pójdzie na bota, standardzik, on ma sto czterdzieści farmy, Galio ma sto. Okej, ale Galio jest taki właśnie bardziej pod teamfighty. W sumie Katarina też, nie? Więc dobra, nie mam wymówek dla Galio. <laughs> Dlaczego on ma tak mało farmy, nie wiem. Dobra, mam wymówkę. Może oddawać wszystko Kaliście, bo Kalista jest carry tutaj. Control Wardzik, znaczy Wardzik zwykły. Okej. Co, coś tutaj może zrobić. Czeka chyba aż Kalista może jakoś za bardzo się wbije do przodu, ale okej, pójdzie po prostu na bota. Wy też tak róbcie, widzowie. Jak jest mid game, botlane idzie na mida, ty idziesz na side linię, farmisz sobie, przeciwnicy robią Heralda, czy trzeba to odpuścić chyba, nie? No Katarina jest na bocie, więc nic nie zrobi. Byleby teammateci się nie wywalili. Niestety Senna się nie posłuchała.
别送了。
Jakoś be, bez sensu, <clears throat> bez sensu użyła flesza. I ja bym wziął tu, no właśnie, weź sobie turecik, weź, weź.
No i dobra, trzeba jakoś z tym Aatroxem, kurde, oni heraldują już mida. Oni raszują wszystko, nie? Dobra, ale jakaś szansa jest wejścia na plecy? Chyba jednak nie. A jednak powinien iść. Tylko jego teammates się wbili, ale coś tam wygrywają.
这 会秒。
Gnar ma formę czy nie? Nie ma, kompletnie. Aha, dobra, Aatrox po prostu wszystkich rozwalił. Aatrox z Wukongiem. Katarina, masz killa? Masz, okej. I double buffika. Okej, <laughs> wygrali walkę, co jest?
我操，居 然 打赢了！
No ten Aatrox jest silny. Aatrox i Wukong właśnie <clears throat> obaj pozamiatali. No ale dobra, I take it, mordo, wszystko jest dobrze. W ogóle zwróćcie uwagę na farmę. Ja oglądam kolejną Katarinę i kolejna Katarina naprawdę bardzo się skupia na tej farmie. Nie wiem. Chyba to, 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 to coś, coś znaczy, nie? Jednak trzeba się skupiać na farmie, jak grasz Katariną. Bo ja tam bardziej się skupiałem na roamowaniu i tak dalej, jakoś, nie wiem, flankowaniu, wbijać się od tyłu przeciwników, ale tutaj widać, że grają Katariną jak każdym innym midlanerem, czyli po prostu mieć dziesięć farmy na minutę i <clears throat> nawet jak jesteś do tyłu, to i tak będziesz, może nie do tyłu, ale nawet jak jesteś porówno, to i tak będziesz useful.
这 露露被秒了就好打。
Jeśli oczywiście dobrze zagrasz teamfighta. Hmm. Dobra, turecik nam idzie, pada w końcu. Był Herald, więc dziwne, że nie padł wcześniej. Tam ulti Aszki jakieś. Aatroxik się wbija. Dobra, to jest free killek? Nie, Galio uratował wszystko. Ja pierdzie, ta Kalista. Dobra, ta Kalista gra mega greedy. Aszka slowuje, flasha. E, flash? Okej, Aatrox zabił. Ma killa. Q, E, pięknie. Najsik. No i puszują mida. Nie wiem, ta gra się odwróciła tak o, o sto osiemdziesiąt stopni, nie?
哎，
No ta Kalista zintowała, tak szczerze. I też w sumie poprzednią walkę ładnie zagrali. Protobelcik i co... Co on kupił, ty? No właśnie, sprzedał. <laughs> Bo zastanawiałem się, może Shadow Flame'a by szedł na trzeci item, ale powiem wam tak, ja grałem Katariną z Shadow Flame'em, nie wiem, dla mnie to było tak totalnie useless. Nie wiem czemu. Jakoś czułem mało damage'a, ten mieczyk w ogóle pójdzie do bazy z Gnarem. Chyba będzie można zobaczyć na minimapie jakąś małą wizję. O, no widzicie? <laughs> To, o, nawet gościu kamerką zobaczył. Też miałem kilka razy taką sytuację, że Q przez całą mapę leci. <clears throat> E, co ja mówiłem? A, że o tym Shadow Flame'ie. Ja, ja go nie lubię po prostu. Nie wiem, mi nie odpowiada. Ja wolę Zonia na trzeci item i wszystko jest dobrze. I on chyba też się chciał cofnąć po stopwatcha, bo kosztuje siedemset pięćdziesiąt golda.
<clears throat> Ale okej. Teraz nie wiem, czy będzie puszował jeszcze jedną, jednego wave'a. Chyba tak, no, warto przepuszować. W najgorszym wypadku tutaj będzie pięć osób. Ale czasami trzeba ryzykować, nie można grać pussy całą gierkę. I Galio właśnie tam zaorał Wukonga. <clears throat>
喂，怎么了？
A, dobra, bierze turet. trzysta golda dodatkowe i teraz będzie ten stopwatchik i książeczka.
啊？
I Drake dopiero za trzy minuty, więc w sumie nie ma za bardzo co robić. Chyba że coś innego. A ty, sześćset pięćdziesiąt? Lol. Ty, to jakaś jeszcze starsza gierka. No jak, ja kojarzę, że stopwatch za siedemset pięćdziesiąt golda teraz jest, nie? No ale dobra, kupił stop, stopwatcha, kupił książeczkę. No i co teraz?
我把红色了，
I co teraz mi powie? Czy on Reda bierze? Ja pierdzielę. <laughs> Bierze Reda od Wukonga. W sumie teoretycznie to ma sens, bo ty, ty jesteś Katarinką kierującą, więc dla ciebie Redzik będzie najlepszy, ale <laughs> jak grasz na europejskim serwerze, nieważne czy to na E U N czy na Westie, to dżungler ci, z, ci zwyzywa matkę <laughs> za zabranie mu Reda.
带了，肯定要 带了。
<clears throat> Dobra, będzie siedział w krzak, no właśnie, wszystko jest zwardowane. Ciężko coś zrobić Katarinką teraz. W sumie gierka jest w miarę wyrównana. Powiedziałbym, że bardziej... Hmm. Jezus Maria, Kalista ma trzy itemy. To wszystko zależy od Kalisty, widzowie. Od Kalisty i w sumie też od Katariny, jak zagra teamfight, bo ona ma dwa itemy. Dwa i pół powiedzmy, jeszcze ma stopwatcha. Stopwatch to jest potężny itemek. Trzeba go brać pod uwagę. Bierzcie dżunglę, widzowie. Bierzcie, pamiętajcie o tym. Branie dżungli jest naprawdę potężnie opłacalne. Dobra, i to co teraz robi, wydaje mi się trochę greedy, bo teammate'i się ustawiają przy baronie i oni mogliby po prostu podejść tędy. Ale dobra, Lulu, Lulu jest tam. Kalista też farmi sobie mida. Hmm. No jak Gnar jest na bocie, więc tam jakiś, jakaś presja jest. <clears throat> Ale oni po prostu zaczynają barona, jest tepek. No i widzowie, co teraz? Wbija się... O Jezus Maria, Galio. Ma gdzieś tam mieczyk daleko. Flesznie? Nie, po prostu... Ja pierdzielę, dobra, Kalista. Jezus Mario! No i zaorał. Po prostu. <laughs> Jeszcze poskakał sobie na wszystkich <laughs> mieczykach. To nie... Powiem wam tak, widzowie, jeśli gracie katą, to po udanym teamfighcie po... podnieście wszystkie mie- mieczyki. Nieistotne ile stracicie czasu, trzeba. Prawdziwy main Katariny podniesie każdy mieczyk po wygranym teamfighcie. No i jest darmowy baron. Nie wiem, co ta Kalista robi. Tak, o, W plus E przez taką ścianę. Nie wiedziałem, że się da.
Nice。
Wiem, że się da przez takie cienkie, ale przez Barona to nie, po-, nie, nie wiedziałem po prostu. Się przyznam bez bicia, widzowie. I Drake teraz za pięć sekund. No dobra, i teraz ta gra naprawdę się fajnie będzie układała dla niego. Będą mieli w końcu Drake'a. Przeciwnicy chyba wzięli dwa Drake'i co najmniej. Nie wiem, czy mają trzy. Jakby nacisnął taba, to bym się dowiedział. O, dobra, mają dwa Drake'i. I on ma prawie sto farmy więcej od Galio. No mi difference. On ma piętnasty level. Galio który? trzynasty? Coś takiego. Okej, teraz sobie poczeka. Gnara w sumie może se zabić. Viego też. Jezus Maria, Viego jest taki papierowy. O, w sumie dwóch może zabić. Tylko ten Red Smite'cik trochę zabolał. O, chyba greedy, co? O Jezus Maria. <laughs> Tragedia. <clears throat> Jakby zabił wie... O, no.
哎呀，
Niestety, tysiąc golda dla pana Gnara.
他不走的话，我还有还 有机会。
Szkoda, ty. <clears throat> Szkoda, szkoda. Jakby Viego trochę szybciej zabił, to by było naprawdę kozak. Ale niestety jest jak jest.
这 人太稳了，直接一走了。
Dobra, pozwólcie, że przewinę w sumie. Oj. E, przewinę trochę, bo i tak nie żyje, więc nie ma co.
不 能死，
Jego teammateci wzięli topa. I mam nadzieję, że teraz się nie będą bić, <clears throat> bo raczej przegrają walkę bez Katarinki.
别打，都不别打。
On pinguje siebie, że Katarina jest daleko. W sumie smart. Jeszcze raptorki bierze po drodze. Bierzcie dżunglę. Ja będę to mówił y, w, przy każdej możliwej okazji, bo to jest ważne. No Galio ma dwunasty level, nie? No teraz to już nie jest kontrą. E ulti nie, bo tam są y, jego teammateci. Teammateci Galio. I dobra, chyba będą po prostu puszować mida, nie? <clears throat> Wukong tam w sumie z ultem może coś podziałać. Ja pierdzielę, ale on jest sfokusowany, żeby farmić. Redzik jeszcze wzięty dodatkowo. Super turret wzięli teammateci.
没东西吗？没都没大了呀。
On ma flesza, on ma wszystko. Naprawdę może się teraz popisać. Ale najmądrzej po prostu iść na bota. No dobra, spoko. Ja słyszałem, znaczy to, to jest info typu zaufaj mi, ale słyszałem, że właśnie w Chinach oni są nauczeni, że żeby wygrać, trzeba zabijać przeciwników i jakoś nie grają mądrze, żeby tam pod turety i tak dalej. Ale ta gra, no chyba jakiś wyjątek. Bo to może Challenger, to dlatego, nie? Że się skupiają właśnie na makro. Bardziej się skupiają na, na makro niż po prostu na zabijaniu <clears throat> bez sensu. I biciem się z każdym jak w Silverze.
下波肯定肯定会好打多的。
dwa tysiące dwieście golda. Co sobie kupisz? Void Staffa.
等那个龙大 龙 大龙一吃完，他们很难玩的。
Czy oni mają dużo Magic Resistów? Kurde, nie zwróciłem uwagi. <clears throat> Drake za sto sekund. Nie no, Drake'a nie ma co. Przeskoczy sobie przez ścianę. On bierze wszystko, nie? I Wukong nie ma z tym żadnego problemu. On ma zaraz szesnasty level. No nawet nie zaraz, tylko teraz. szesnasty level Katarina. Galio dwunasty, może trzynasty już dobił. <clears throat> Le... <clears throat> Ulti na trzecim levelu. Dużo damage'a zrobi, widzowie, zaufajcie mi. O, i wyłapany Viego. Pięknie, pięknie. Gnar tutaj. O, chyba... Ojejku. Dobra, Zonia, Zonia. Trzeba uciekać. Galio nie ma dipsa. Ma C C, ale nie ma dipsa. Nie ma kto sfollowować. Czy Kalista przyciągnęła Galio? LOL. Napra- Ej, on... Oni tak zrobili? Tak zamienili? Tak się zamienili. O, damage duży. Znowu ulti. Ja pierdzielę, Katarina jest broken. No i po prostu dwóch zabił na bo z bota.
一 波了
No i chyba wygląda na to, że G G. <clears throat> Zrobił swoje zadanie, czyli zabił tą Kalistę i Lulu. Myślałem, że to jest nie do zrobienia, <laughs> ale jednak się udało. No i puszują mida, puszują topa. No i dobra, widzowie, powiem wam tak, ta gierka wyglądała, jeszcze się nie skończyła, ale już można powiedzieć, że na początku był przypał, nie? Nie dość, że grasz na Galio, to nic nie mogłeś zrobić, chciałeś zejść na bota, nie było kiedy, na topa też jakoś. Na, na Drake'u zdobył jednego killa, ale zginął. Ale później jakoś gierka dobrze poszła, mimo wszystko. No więc Katarina to nie jest taki czempion, że koniecznie musisz kogoś zabić przed dziesiątą minutą, żeby być useful. W ogóle tutaj kupił potkę tą na H P, taką dla tanków. Ciekawe, nie kupił pod A P. Ja bym, ja bym full A P szedł, nie wiem, ja, ja tak lubię po prostu. Może dlatego on jest najlepszą Katariną w Chinach, a nie ja. Ja nie mieszkam w Chinach, ale... <clears throat> Mieszkam w Polsce, ale... Dobra, nieważne. Baron, kolejny. Za chwilę wstanie. No Baron to już będzie taka wisienka na torcie po prostu. Żeby skończyć tę gierkę. Przeciwnicy też o tym wiedzą. Więc raczej tam będą szli, nie? Ten Baron. No on szybko. Szybko spada. Kalista nawet nie zdąży tutaj dobiec. Gnar na bocie dalej. No i kolejny Baronik. Skilla się trochę. On ma trzy tysiące H P, lol! Ty, ta potka jest dobra. On wygląda jak prawdziwy potwór.
A i tak one-shotuje. Ma prawie pięćset A P Electrocute. No kurde, nieźle. <clears throat> Dobra, i teraz widzowie będzie ostatni teamfight. Ja pierdzielę, Viego znowu został złapany. Ulti. Można ultować jedną osobę w lejcie. Bo naprawdę pana ten cooldown. piętnaście sekund kolejny ulti będzie miał. Jak dostanie jakikolwiek reset, to, to ma od razu ulta kolejnego. Galio tutaj dużo C C-ków dał, ale już przeciwnicy nie mają co robić.
哎呀，他妈的，这个位置就就离谱，
Szkoda, że wszedł pod laserek, ale jest jak jest. I koniec gierki, widzowie. Dobra, więc mam nadzieję, że wam się ten odcineczek podoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i dajcie znać, co myślicie o tej y, Katarince.
在这里会扛塔，在这里 打打打别人会会扛塔，
A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, mordy. Do później, bo dzisiaj streamek.
玩一把。
Siemanko.